Eryk, a dzisiaj będziemy grali w Need for Speeda i no, przejdziemy sobie pościg lub dwa i zobaczymy, jak to będzie wyglądać ogólnie.
World lub 2.
Mogą być na początku lekkie lagi, bo u mnie to zresztą normalne.
A u mnie nie.
No, bo ty nie nagrywasz teraz. No i u mnie też często są lagi, mam dość słaby komputer. No i tak, Konter jedzie trochę słabszym samochodem niż ja mam, bo ma słabszy poziom.
Ogólnie to o 30 level słabszy.
Ej, no powiedz twojej mamy coś? Bała.
Okej, dobra. Let's go, let's go.
Let's go.
O Boże, już widzę ten wyścig, znaczy pościg.
Ja też, że przegram.
A to jest w końcu drużynowe.
No właśnie.
Będą się też u mnie na kanale pojawiać od czasu do czasu. Znaczy co, jeśli będzie jakieś, ja tam patrzę codziennie na stronę główną Need for Speed World, to będzie robione też, jakie samochody nowe w grze się pojawiły, czy coś w tym stylu, jakieś nowe dodatki, kody do gry, jak będą jakieś, to też będę bardzo często pokazywał.
I ogólnie link do forum damy w opisie.
No. O, właśnie tak. No, i na forum można pobrać tą grę też. I no. I to u mnie zawsze to tak jest niestety. Że mi się... Sorry Bartek, że ci zrzuciłem.
A nie trzeba.
No. U mnie tu zawsze, nie wiem dlaczego, ale w tej części mapy zawsze mam lagi, no nie wiem dlaczego.
To ja muszę teraz sobie.
Maja! Sorry za moją siostrę, no ale taka ona już jest, ma parę lat. Maluję sobie paznokcie, Boże.
Naprawdę.
No. Odcinki te zazwyczaj będą krótkie. No, tak tylko mówię.
I będą się pojawiać co tydzień lub dwa.
Co tydzień, no takie typu co teraz, to co tydzień. <clears throat> A jakieś poradniki czy coś, to piszcie mi tylko w komentarzach. O kurde, nie tu skręciłem.
A ja walę samochód.
A, ty jesteś niedaleko mnie, zauważyłem.
No.
O, i tu tak samo. No po prostu już nie rozumiem tego.
Mam zamiar też odnowić serię z CS-a. Dzisiaj może jeszcze ją na... O kurde, żeś mi wyprzedził. Dzisiaj może jeszcze ją wrzucę. I no. Dzisiaj chyba...
Może też będzie ze mną.
No, może też będzie z nim. Ale nie wiem. Zależy, jak pobierzemy. Wiem, że na pewno odnowię tą serię, co grałem na botach normalnie. To dzisiaj też jeszcze zrobię jakąś mapkę i na przykład na multi to coś kiedyś jeszcze będzie na pewno. Ha, teraz ja cię wyprzedziłem.
Bo mnie walnął SUV.
No, jak jeździł. No ale spryciarz.
No.
Uważaj, SUV ci wyjedzie. Dobra, <laughs> nie mam pytań. Tylko mówię, Boże, co się ze mną dzieje. Ostatnio zauważyłem, jak oglądałem swoje starsze filmiki, że jak na przykład nagrywam, to mi idzie bardzo gładko na komputerze,
No, naprawdę.
a jak oglądam filmik, to nie wiem, czy wy też tak macie. Po prostu, o kurde, nie! Zobacz to, co zrobiłem. Znaczy nie. Oj tak, i te nieszczęsne trafiki. Jak zawsze. Zawsze polecam jeździć tędy lub po drugiej stronie, bo tam po środku wyjeżdżają dwa suwy zawsze. O kurde. Uderzyłem w słupa.
To ja w policję.
Tak, to nieźle. O kurde.
I w ogóle mnie wyprzedzisz? Może.
No, na pewno ja tu 270. I trzeba się teraz pośpieszyć, bo...
Się skończy czas.
No właśnie. Mamy tylko, no w sumie tą minutę na dojechanie.
No i jeszcze w kolczatkę wjechałem.
Tu na górze w prawej stronie jest pokazane, ile nam pozostało czasu.
A ja w kolczatkę wjechałem.
No to gratulujemy.
Ech.
No, powinniśmy raczej dojechać. Wiem, że ja na pewno dojadę.
A nie, za chwilę złapią.
No to niech cię złapią szybko. Dobra, masz kilka sekund.
Może wyjedziesz przed metą. Tak łaskawie.
Ile ci zostało do końca?
3, 2, 1.
No to dobrze.
O, w ogóle się odbił.
No nie, no i zawsze ten samochód tu. No dzięki, że wjechałeś, nie?
A ja byłam pierwszy.
Mnie tu za chwilę złapią. No i tak na szczęście dojechaliśmy.
Babcia, babcia ładnie.
Dzwoni? Dzięki, Pit, nie? No! He, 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 he.
Ślicznie.